75 tysięcy osób odwiedzających, blisko 340 godzin atrakcji i ponad 270 wydarzeń przygotowanych specjalnie na to święto. To bilans tegorocznej odsłony Industriady.
Ogromny sukces. Oczywiście liczymy na więcej w latach następnych, ale te 75 tysięcy uczestników Industriady w tym roku, 50 obiektów, które wzięły udział, 42 lokalizacje, to wszystko w jeden dzień. Mimo troszeczkę mniejszych pieniędzy niż mogliśmy wydać na Industriadę w zeszłym roku, świadczy o tym, że Industriada rzeczywiście wrosła w nasz kalendarz, wrosła w świadomość mieszkańców województwa, że bardzo się podoba, że ludzie chcą w niej uczestniczyć i że po prostu jest bardzo potrzebna.
Industriada to nie tylko pomysł na zaszczepienie wśród mieszkańców regionu zainteresowania jego poprzemysłowym dziedzictwem, ale też promocja regionu i samego szlaku zabytków techniki. Promocja, która przekłada się na realne korzyści.
Industriada generuje bardzo duże zainteresowanie mediów. 618 publikacji, dająca ekwiwalent reklamowy na poziomie 1 300 000. Te wszystkie wskaźniki pokazują, że to jest dobry kierunek promocyjny. To również potwierdzają właśnie badani w czasie Industriady. 90 parę procent z nich mówi, że jest to dobry pomysł na promocję regionu.
Odwiedzający Industriadę mogli wziąć udział w wielu atrakcjach przygotowanych przez gospodarzy obiektów. Wielkim przebojem okazał się spektakl z udziałem lalek Dundu i instalacje obsługiwane przez publiczność, rzeźby generujące światło i dźwięk prezentowane w kopalni Guido w Zabrzu, flagowym obiekcie szlaku. Siemianowicki Park Tradycji, mimo że na szlaku pojawił się w tym roku, udział w Industriadzie zakończył sukcesem. Według badań właśnie to miejsce odwiedzane było najczęściej.
Podczas Industriady było kilka różnych bloków, tak naprawdę działania były równocześnie w trzech miejscach. Czyli na zewnątrz, na placu był duży happening pod tytułem Energia spojrzenia, pod tytułem Energia działania, gdzie działo się symultanicznie 11 różnych akcji organizowanych przez różne stowarzyszenia, przez różne grupy twórcze, przez artystów. Między innymi był realizowany Portret Ślązaka 2013, czyli zbiorowy portret wszystkich uczestników Industriady.
Podczas spotkania podsumowującego tegoroczną imprezę podziękowano przedstawicielom obiektów i organizatorom oraz wręczono nagrody najaktywniejszym uczestnikom. By mieć szansę na ich otrzymanie, wystarczyło odwiedzić przynajmniej dwa obiekty, zeskanować kod i odpowiedzieć na pytania związane z konkretnym miejscem. Podpowiedzi można było znaleźć w terenie. Według organizatorów Industriady frekwencyjne rekordy cieszą, ale obok nich liczy się również odbiór imprezy przez mieszkańców i uczestników. Ta edycja, podobnie jak wcześniejsze, została oceniona bardzo wysoko.
Trudno uciekać od dziedzictwa przemysłowego, kiedy ono nas ukształtowało i kiedy ono świadczy o charakterze tego regionu. I bardzo ważne jest również to, że 100% badanych mówi, że Industriada musi być realizowana w kolejnych latach.
To zadowolenie uczestników, to, że są skłonni do rekomendacji swoim przyjaciołom, swoim znajomym, chodź uczestnicz razem ze mną w następnej edycji Industriady, pokazuje, że tak, Industriada to sukces.
Sukces, który przekłada się na popularność szlaku. Industriada przyciąga nowe osoby, które nigdy nie zasmakowały w industrialnej przygodzie. Tylko w tym roku to blisko 44% uczestników. Drugie tyle to osoby, które brały już udział w poprzednich edycjach. Ten kapitał z roku na rok procentuje.